Cześć, z tej strony Damian. Słuchajcie, bardzo, ale to bardzo dawno nie było Minecrafta, ale był Fordzik za to, tak? Był Fordzik, ale oglądaliście na pewno. I słuchajcie, um, um, wczoraj były walentynki. Ja sobie coś tu zrobię. Nie, nie pytajcie, okej? Proszę. Tak, słuchajcie. Mam tu ba- balon. I stój. I słuchajcie, dzisiaj będziemy obchodzili walentynki na Zielonowicach. Tak serio na Zielonowicach. Ja mam skina Alexa. Nie, nie pytajcie dlaczego, okej? Po prostu internet trochę słaby. Znaczy wiem, że internetu jest pełno, ale jak to internet, znaczy jak to Minecraft lubi, oczywiście Minecraft Bedrock, lubi sobie czasami coś zrobić złego, nie? Dobra, nieważne. Słuchajcie, dlaczego mamy książkę i pióro i cały stak czerwonej wełny? Słuchajcie, ja wam coś tu wczytam w komputerze, zaraz wam pokażę to. Tak, walentynki. Więc słuchajcie. Dobrze, musimy znaleźć jakiegoś osadnika, który będzie fajny. Jaki osadnik? Ten? Hmm. Tamten nie jest bibliotekarzem. Ty ogarnij się, młody. Bo cię? No właśnie. E, także... Dobrze, co teraz? Tak, musimy napisać na początku walentynkę do osadnika, tak? To musimy napisać. I musimy też zbudować z czerwonej wełny serce. Znaczy, ja chcę, bo przecież są walentynki, no to na Zielonowicach coś musi być. No słuchajcie, no mamy, mamy noworoczne rzeczy. Tutaj. Mamy, nie wiem jak jeszcze mamy. Hmm. O kurde. A, jedzenie wziąć. No nie, no już głodny. No trzeba pandę. Nie no, żartuję przecież. Tutaj basen zrobiłem, chciałem elektryczny, potem redstone, no jest pełno, ale nie pykło. Coś nie pykło, no tutaj coś jest. Nie wiem jak, co tu się zepsuło, ale to dobrze działało. Więc nie wiem, coś tu się zepsuło. E, dobra, zacznijmy już budowę. Naj- najpierw wybierzmy sobie idealne miejsce, żeby gdzieś to zrobić to serce, nie? Dobra, robimy, nie? No właśnie. Także co? Jestem na maksa głodny. No nie. Dobrze, może dla pocieszenia zrobię sobie coś tu. Leć. Pięknie to wygląda. Dobrze. Gdzie by zrobić to serce, jak wy myślicie? Podpiszcie w komentarzu, jeśli chcecie więcej Zielonowic. O, żadna rakieta nie startuje. Ogólnie to mnie oko boli rano. No wiecie, no. Mam...
Jo, coś, nie, nie wiem, coś tam mam. Nie, też trzeba wybudować to serce gdzieś tu. Tylko że piasku oczywiście nie ma. No tak, trzeba kopać. Tylko ręką... A, dobra, nieważne. Wykopiemy. Damy radę, słuchajcie. Rę... Ręce są idealne do takich rzeczy, wiecie. Serio. Będziemy kopali, aż nie wykopiemy całego piasku. Ale zaraz pokażę wam, o co mi chodzi z tym piaskiem. Nie wiem, dwadzieścia może będzie. siedem na osiem na dziewięć na dwa, dwa, jeden, a dobra, <laughs> dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwa, pięć. Nie wiem, cał, całą tą obsypię. Kaktus! Ja nie lubię kaktusów. W moim mieście nie mogą być. Także dziękuję. Dobrze. Potrzebujemy piasku. Przy okazji sobie jeszcze to. osiem. Dobra, nieważne, tyle wystarczy. I tak. Królik, wracaj tu. Dobra. Także spróbujemy na początek tak. Musimy teraz... Tak, musimy zaklepać dziurę tym piaskiem. Tylko ile ją znajdę teraz. Znowu kaktusy są w tym <laughs> mieście. Czy one same rosną? Pod, podsyłajcie w komentarzu. Please. Dobrze, gdzie mogę mieć kaktusa? Znaczy kaktus. Jezu, co ja w ogóle mówię? Dobrze, muszę znaleźć tą dziurę teraz, gdzie to miało być to serce. No, gdzie... O, widzę, widzę. Bo tam, wiecie, była sytuacja z creeperem, z trupek mój. I... No i źle było tak. Dobrze, my budujemy. Nie no, nie wystarczy, no nie. Dobrze, idziemy kopać. O, tutaj będzie idealnie, patrzcie. Kopiemy to, to. Teraz jeszcze to. Jezu, dlaczego ja się tak nie przygotowałem bardziej do tego filmu? No nie, no nie wierzę. Ja zawsze przygotowany jestem. Czy tam zleciał? Nie, dobra. Tylko tu zleciał. Dobrze, mamy piasek, także możemy teraz się brać do... Teraz możemy się brać do budowania fajnie i możemy lecieć z tym. O Jezu, ten tu się... Dobra, no. I skąd teraz wziąć piasek? Teraz stąd może. Jezu, co ja tak tyle piasku tak... Niemożliwe. Teraz cztery... Wiecie, nie wiem.
Mnie po prostu od rana tak oczy... Zawsze jak jest rano, to zawsze tak oczy ten pieką, nie? Czy coś, nie wiem, tak dziwnie jest. Ja to nie szkodzi. Dobrze, musimy wykopać, nie wiem, sześć i o to... Nie, jeszcze nie. Trzy, cztery, dobra, kopiemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze, możemy nareszcie zaczynać budowę. Od czego zaczniemy? Dobrze, to jest pytanie duże. Dobre, bardzo dobre. Dobrze, także weźmiemy najpierw sobie tutaj coś postawimy. Teraz tu. Nie, no i teraz muszę ją brać. A dobra. Przecież tak nam wystarczy, co wy. Dlaczego ja dałem zakaz kreatywa? Na kreatywie przecież to by o wiele lepiej poszło. No właśnie. I ja tu dałem zakaz. Znaczy, no mogłem go odwołać, ale to by w sumie było trochę nienormalne. Dobra, nieważne. Słuchajcie, budujemy, to budujemy. Okej. Co, jak to serce teraz wygląda? Jezu! Ja bym chciał jeszcze sobie tu do... Gdzie ja zlazłem? Ja bym jeszcze już dodawał te... Okej. Dobrze. Kaktusem się podsadzimy, znaczy wiem, że to jest... Dobra, nie, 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 to się nie zrobi dobrze. Jezu, idę po jedzenie, bo mam tego dość, nie? Znaczy wiem, że może... O, no właśnie. Dzień dobry, ludzie. Czy chcielibyście coś oddać? Jakieś mięsko? Tak? Ty? No dobra. To daj się. Dziękuję. Dziękuję, owieczko. Tylko jeszcze raz chyba wykopać już. Okej. Teraz zabijemy drugie. Mm. Dziękuję. No, teraz już mamy wystarczająco dużo rzeczy. A teraz skoro, że no skoro straciłem tyle tych zwierzątek, no to muszę ich trochę porespić. Także jeden, dwa. No, dwa wystarczą, mogą być. W netherze ile zostało piglinów? A, dużo, dużo. Dobra. Także my robimy to dalej. Mam w ogóle coś białą wełnę, nie wiem kompletnie po co. Teraz rozwalmy tego kaktusiora.
I idziemy po piasek. Dobrze, a po co nam piasek, żeby się oczywiście podsadzić? Jak dwa, ja trzeci. Dobra, jest. Trzy piaski i tak. Jeden tu, tu i tu. Teraz tak. Tyk, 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 tyk. Okej. Teraz tu wełnę. To tu, a to tu, nie tu. A to damy sobie tu. I serce jest gotowe. Tak, jeszcze by się pogodnie, pochodnie przydało, to już by było w ogóle super. Patrz, jakie dziwne. No coś by tu jeszcze się przydało, tylko co? Dobra, nic. O. Fajnie wygląda. Teraz czas je oświetlić. Tylko czym? Tak, z pytaniem. Jezus, dlaczego ja nie... Dobra, słuchajcie. Wyśpijmy się, już będzie jasne, tak? Oświetlę sobie po odcinku, tak? No bo mi jest tak wygodnie zbierać wszystko. I w ogóle. Dobrze, także nie spadaj. Uf, nie stracił. Tak, okej. Także co? Jeszcze mamy czterdzieści wełny, to to sobie odłożymy do naszego magazynu. Pyk, pyk, pyk. Nie, walentynkę zostawimy. Kaktusa też zostawimy. To... A, zaraz wam powiem, dlaczego kaktusa zostawimy. Ja się mszczę na kaktusach. Dlatego, że zabiły mi konia. Mojego, naszego Stefana, nie. Zabiły mi. To jest tak, tak chore. Dobrze. Nie. Wyrzuć je. Wyrzuć je. Jest! Dobrze. A naszą walentynkę napiszemy jutro. Uj, słodki! Nie, przecież co, żartuję. Żegnaj. No. Także my się wyśpimy i... Skrzynka? Co za skrzynka letnia? Nie wiem, nie pytajcie jakby coś, nie? No, co ty, co ty malutki w moim magazynie robisz? Mam powiedzieć tacie, co ty tu robisz? A, zapomniałem, ja jestem Aleksem. Ty malutki, chodź tu do mnie. X D. Dobra, nie no, piszemy już walentynkę. Dobrze, piszemy. Yy, Okej. K, O, H, A, N, Y, O, S, A, D, N, I, K, U, I, S, T, E, S, F, A, I, F, A, I, N, Y, M, trzy, Ł, O, W, I, E, K, I, M. Jesteś fajnym człowiekiem. X D. No dobrze. Co teraz? Ż, K, O, H, A, M, C, I, E, nad życie. Czy wiem co teraz? Nie to, to. A. Znaku zapytania nie chcę. Także podpisz. Autor. D, A, N, I, A, N. Tytuł. W, A, L, N, T, Y, N, K, A, Walentynka. Uwaga, po odpisaniu książki nie można już jej oddawać. Co z tego? O, no dobra. Walentynka. Okej, także damy walentynki jakiemuś losowemu wieśniakowi. Hmm, tylko komu? Tutaj już macie książkę do przeczytania. No dobra, to czytajcie. O Jezu. Dobra. Komu by to dać? Jakiś, jakiś osadnik, no. Hmm. Komu to dać? Dobra, temu. Czekaj, nie wyrzucę, bo na bedrocku to się tak wyrzuca. Weź, weź. To jest dla ciebie. To jest dla ciebie, wiesz? No weź to, chcesz? Czy nie? No co ty robisz? Pytam, czy chcesz tam... Jezu. Dobrze, to, to, to chyba musimy ją pożegnać. Jak żaden osadnik jej nie... O, może królik? Także musimy się niestety pożegnać z tą walentynką, skoro ona nie, nie chce do nikogo iść. Także jakby coś ta dziura prowadzi na sam koniec świata. I się odleciała. Więc pajęczyna, więc ona na dwadzieścia sekund tam zostanie, a potem już będzie koniec. Dobrze. Idziemy na ten najtrudniejszy parkour. Może w końcu nam się go uda zrobić. Jeśli nam się go nie uda, to będzie kolejna śmierć na Zielonowicach, nie? Ja mam drugi level, a przypominam, miałem czterdzieści... Proszę, nie chcę głodować.
Proszę. No nie. Dobrze, to tylko jeden raz. No co? Dobrze. Sprawdzimy, co jeszcze mam, jaką jeszcze mamy żywność. Tutaj nic, tutaj. Mm. Oko pająka. Mm, dobra, nic ciekawego. To tu. Trzcina cukrowa. Wow, ale jestem po prostu... Nie, no jestem coś... Dobra, czas trochę potradować. Okej. Mm, wezmę sobie staczek i lecimy. Słuchajcie, musimy trochę wziąć żarcia, ale przy okazji weźmiemy jeszcze to. Także słuchajcie, wchodzimy do mojej tajnej skrytki. Dobrze, także co? Niewidzialność, mi się nie chce brać niewidzialności. Weźmiemy to. Albo niech po prostu wszyscy zobaczą, że jestem mega prosem. Wtedy zobaczą, że, że Alex biega sobie z zbroi Steve'a, nie? Dobrze. Dobrze. Tak. Dobrze. Niech teraz wszyscy widzą Alexa Prosa. Idziemy sobie tutaj trochę. Idziemy trochę potradować się z nimi. Dobrze. Okej. Bo słuchajcie, no co tak, bez zbroi wychodzić na miasto, no co wy. Dobra. Kto sprzeda jedzenie za coś? Ty? Sprzedasz jedzenie? Co tu masz za tą księgę? Nie, co ty, nie będę ci nie sprzedawał takich rzeczy. Dobrze, musimy znaleźć farmera, czy kogoś tam, nie wiem. Mm, dobrze. Sklep wędkarski, tu, tutaj jest. Sklep, sklepik wędkarski. Co ty mi tu sprzedasz? No pokaż. Ja bym chciał rybę jaką... Nie, no co ty? Ty wiadro chcesz mi sprzedać z rybą, no to nigdy. Ja chcę samą rybę. Także to pójdziemy do Łuczarskiej. Nie, Łuczarski słowo. Dobrze. Mięso, mięso mamy za free.
Dobrze, ale trzeba kupić sobie żywności trochę. O, tu będzie pełno osadników. Tu ja się mogę założyć, że tu będzie ich miliony. Dobrze, jest farmer? Nie. Ten co tu robi? Dobra, nie wiem. Ale słuchajcie, no musimy farmera znaleźć, żeby się z nim zatradować. O, tak, dokładnie, o tobie mówię. Malutki, ty jesteś piękny. O, jak ja kocham się wymieniać. Chlebek, no chlebek, patrzcie ile chlebka, cały stak wybiera. Nie staki dwa. O Jezu, tyle chlebków, dzięki. O, od razu się lepiej czuję, jak tyle mam jedzenia. Nie, w sumie naprawdę jestem głodny. Tylko nie wpadnij tam, Alex, bo ty jesteś takim nubem. Będziesz wtedy, że uff, po prostu... A i pewnie większość z was by się zapytała, skąd ja biorę te szmaragdy. Słuchajcie, ten, ten cave tutaj, ten wielki, to jest po prostu coś wspaniałego. Wiecie, ile tam jest rud? Diamenty, szmaragdy. Właśnie szmaragdów mega dużo było. Mega dużo. Żelaza pełno tam jest, diamentów nie. Jezu. Dobra. A słuchajcie, mamy chleby. To, to teraz nic tam takiego nie jest groźne. Tylko no... Ach, mogę wziąć elytrę. Znaczy, mogę wziąć. Proszę, wskocz normalnie. Jezu, jaki ja jestem... Mm, zaraz z tych chlebów sześćdziesięciu sześciu w sumie, bo z taki dwa, no to sześćdziesiąt sześć, nie? Z tych sześćdziesięciu sześciu będzie zero. Będzie pusta rączka moja. No daj, dajesz, dajesz, Alex. Nie! No jak ja jestem głupi! W sumie to nie wiem, po co tam idziemy. Jezu, jak to serce pięknie wygląda. No po prostu... To jest miłość moja do Zielonowic. Dobra, także okej. Skakujemy. Pewnie ta książka już tam wypadła poza świat. Nie, nie! Tak, tutaj jest taki parkour stworzyłem, żeby, żebym sobie może codziennie tam wchodził, nie? Po prostu to jest świetne, nie? A słuchajcie, fajnie by było podpisać te wszystkie skrzynki, na przykład tą skrzynkę latnią jakąś, nie wiem kompletnie co to jest skrzynia latnia, ale no, tak to jest zrobił, no to na pewno nie ja, nie? Co to jest skrzynia latnia? Latnia! Skrzynia la... Jezu, nie, ja, ja, tego, ja tego nie chcę kompletnie mieć w swoim domu. No, dziękuję. Teraz możemy odłożyć nasz strój. Ech. Nawet nie wiem, po co go ubierałem, a dobra.
Bo to jest ochrona od wybuchów i przed pociskami powolne opadanie. Cztery. Tak, cztery. Także co, odkładam mieczyk do eku, szmaragdów nie odkładam i tyle. A jeszcze tarcza! Ach, no i taki jestem ja, wiecie. Dobra. To co? Nie idę. Wiecie co, i w sumie to wypełnię też tą, tą zamienię tą skrzynkę na szalkera, bo trochę będzie lepiej wtedy wyglądało i w ogóle wszystko będzie lepiej. Dobrze, odłóżmy też szmaragdy, tą resztkę całą. Pyk, pyk. I chlebki do naszego... Dobrze, słuchajcie, będę musiał posegregować to. Ale słuchajcie, nie wiem, odłożę na chwilę tu te chlebki, bo no będę musiał to posegregować, tak? Także słuchajcie, nie wiem, to na dzisiaj będzie już tyle. Całe walentynki spędziliśmy na Zielonowicach, nie? Po prostu... Dobrze, e tak. Jeszcze sobie pojedziemy tą wagonik. Gdzie jest ten wagonik? Pojechał? Dobra, <laughs> słuchajcie. Nie wiem, ale ja się będę z wami żegnał pomalutku. Jeszcze wam pokażę, ile tam naprawdę jest żelaza w tym cave'ie, bo naprawdę bardzo, bardzo, ale to ba... bardzo dużo. Okej. Słuchajcie, no nie wiem, tutaj jest tyle zombie. Dobra, nie. Słuchajcie, ja się z wami żegnam. I słuchajcie, cześć!